Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, trzeciego listopada, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to szóstka pucharów, a więc jesteśmy w takiej nostalgicznej energii żywiołu wody. Będziemy chętniej tęsknić za przeszłością i spoglądać w tą przeszłość, co absolutnie nie jest niczym złym. Natomiast należy pamiętać, żeby nie robić tego w sposób rozpamiętywania tej przeszłości, ale koncentrować się na tym, żeby czerpać z tej przeszłości, jeżeli potrzebujemy inspiracji. Wiele razy można doświadczyć dzisiaj w ciągu dnia, że to czerpanie z przeszłości będzie naprawdę niezłą wskazówką czy podpowiedzią. Tylko jeszcze raz zaznaczam, niech to nie będzie rozpamiętywanie przeszłości, oj, jakie to mieliśmy trudne dzieciństwo. Większość z nas miała, albo wiele osób miało. O, albo nie wiem, co by było, gdybym jednak zdecydowała się zrobić to czy tamto, porozmawiać z tą czy tamtą osobą. To jest rozpamiętywanie, ono do niczego nie będzie prowadziło. Taka refleksja raz na jakiś czas wystarczy. Natomiast dziś dobrze będzie czerpać stamtąd. Jeżeli na przykład zastanawiamy się, z przeszłości mam na myśli, jeżeli zastanawiamy się, co, co, co spowodowało, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, że robimy to, co robimy i w, w taki sposób, w jaki to robimy. Więc i tu będzie dobrze czerpać z przeszłości, przypomnieć sobie, jak się czuliśmy na początku i fajnie będzie właśnie stamtąd czerpać, jak się czuliśmy, co robiliśmy, co sprawiało nam taką ogromną frajdę. I dzięki temu naprawdę to spoglądanie w przeszłość będzie korzystne, będziemy wyciągać stamtąd lekcje, będziemy sobie przypominać, ale też odpowiadać sobie na pytania na przykład, czy rzeczywiście to jest dalej dla nas wystarczające. I to zrozumienie tych emocji jest dzisiaj kluczem. To właśnie w taki sposób powinniśmy działać, żeby nie rozpamiętywać tej przeszłości. Czasami, jeżeli za bardzo roz, rozbudujemy sobie coś i, i właściwie nie wiemy, matko, po co, jak, co, jak, gdzie i którędy, to przypomnijmy sobie jeszcze raz, co sprawiało nam przyszłość i uprośćmy to wszystko. Bo to wtedy, kiedy jest za bardzo rozbuchane, rozbudowane, zaczynamy tracić wtedy nad tym kontrolę i dlatego to jest takie trudne. My jesteśmy w talii y, Tarot Santa Muerte, tak, on, tak wygląda ta szóstka pucharów. I, I nawet jak w tej karcie jest tutaj pokazane, ta równowaga jest zachwiana, tak? Jest taka troszeczkę niepewna. I ta skłonność do życia przeszłością, do cofania się w tą przeszłość, i oczywiście gromadzi w nas wspomnienia, pobudza tą strunę nostalgii, która w nas gdzieś tam jeszcze wybrzmiewa. I tak naprawdę może to doprowadzić do absolutnie skumulowania się tej niepewności, wątpliwości w siebie i w swoje działania. I mamy też tendencję częściej życia tą przeszłością niż koncentrowania się na tym, co jest tu i teraz, tak? I czasami dobrze jest samodzielnie podjąć takie działania, przemyślenia albo takie refleksje. I tak naprawdę tylko poprzez Jakby nawiązanie tej nici zaufania do samych siebie, czerpiąc z tej przeszłości, jesteśmy w stanie coś z tym zrobić, jesteśmy w stanie ruszyć do przodu. Albo przynajmniej dokonać tej refleksji z taką pewną rezerwą, z pewnym, z pewnym zastanowieniem, a nie tylko tak brać to na, na chłodno czy na szybko. My jesteśmy w talii Santa Muerte, więc jest też oczywiście Rada Umarłych. Dobrze i uważnie przeanalizuj powody swojej sytuacji, czyli dokładnie to, co powiedziałam wcześniej. Cofnijmy się po to, żeby czerpać i, i wyciągnąć refleksję. Więc jakie są powody tej naszej sytuacji, w której jesteśmy? I dlatego dobrze będzie wykorzystać energię, którą mamy tu i teraz do dyspozycji po prostu, aby być może przeorganizować to, co robimy teraz, żeby to miało wpływ na naszą przyszłość. Zamiast pozwolić jej się, nie wiem, kurczyć, jeszcze nas przygniatać bardziej, to właśnie na takiej zasadzie należy działać, bo w przeciwnym razie doświadczymy jeszcze większej stagnacji, jeszcze większego, jeszcze, jeszcze większej blokady. Więc te powroty niech będą polegały na tym, że wyciągamy refleksję z przeszłości i upraszczamy to, co robimy na przykład, albo sprawę, z jaką się borykamy, czy sytuację, w której jesteśmy. Naprawdę warto to zrobić i tu wcale nie trzeba dokonywać żadnych rewolucji. Zrobić to można krok po kroku, w taki sposób czerpiąc z przeszłości, żeby nie powodowała w nas jeszcze większej blokady. Bardzo emocjonalna karta. Szóstka jest dla mnie taką mocno emocjonalną kartą i rzeczywiście będę, to wszystko będziemy pewnie przeżywać wewnątrz. Niemniej jednak warto. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się. Pa!